Już.
Bardzo proszę.
A w wojsku nam nie dawali słuchawek, wie pan?
Słucham?
W wojsku nie dawali słuchawek.
No, w wojsku nigdy nie dawali.
Paskudni są. A niech pan mi jeszcze kieruje tutaj w razie czego.
Dobrze.
Na razie wszystko w porządku, tak?
Tak, podpiął pan. Musi pan pierw w przód. Proszę palec, o właśnie. Postawa. Palec ze spustu cały czas trzymamy, dopiero na końcu wchodzi.
Jasne?
Tak, przeładować. No i trochę tułów do przodu. Tak, wycelować i strzelać. Dobrze, dycha. I strzelamy cały czas lufa w kierunku tarczy. I jeszcze.
Ja mam, dwa mam tylko.
Magazynek. Przeładowujemy. Strzał kontrolny.
Podjadę sobie, dobrze?
Bardzo proszę. Wcześniej puszczamy. O tak. Bardzo proszę, widzi pan jak ładnie teraz?
No.
Dycha i dziewiątka.
Kurczę. To się nadaje do armii. To trochę dalej ustawię go teraz.
Dobrze.
Tak było, czy dalej było? To jest ile metrów?
Jeszcze dalej proszę. O, teraz pan lepiej.
Dobra, tylko ja teraz sobie muszę odpalić nowy film.
Dobrze, proszę.
Trochę inaczej ustawię i odpalę.